Witam Was na moim kanale. Jeśli to pierwszy raz, kiedy mnie oglądacie, cześć, nazywam się Ania i opublikowałam już parę wideo, w którym mówię, dlaczego nie popieram fast fashion. I dzisiejszy filmik będzie podobny i będziemy znowu mówić o modzie i o modzie etycznej. Na potrzeby tego wideo połączyłam siły z Agatą Bokiej. Nie wiem, czy ją znacie, ale ona również jest youtuberką i na jej kanale możecie znaleźć super fajne treści na temat zero waste i nie tylko. Wśród moich ulubionych wideo, które opublikowała, będzie na przykład ten o wielorazowej maszynce do golenia albo o powodach, dla których nie powinno łączyć się sody i octu. W swoim wideo o budowaniu etycznej szafy Agata będzie mówić o tym, jak kupować, tak żeby można było nazwać Wasze ubrania etycznymi. U mnie natomiast możecie spodziewać się poznania korzyści z posiadania etycznej szafy, dowiedzenia się i poznania, jaki macie styl i jakie ubrania Wam się podobają. A do tego podzielę się z Wami kilkoma radami odnośnie tego, w co inwestować, a także zajmę się poszczególnymi częściami garderoby i powiem Wam, na co ja zwracam uwagę, kiedy wybieram na przykład dżinsy albo kurtkę i tak dalej, tak żeby były one ponadczasowe i mogły służyć mi przez lata. No i bez dalszych wstępów, ponieważ to wideo będzie całkiem długie, zaczynajmy. Korzyści z posiadania etycznej szafy jest bardzo wiele. Zaczynając od tych globalnych, czyli od obniżenia swojego odcisku węglowego i nie wspierania wielkich gigantów, którzy wyzyskują ludzi i którzy zmuszają dzieci do niewolniczej pracy, którzy zanieczyszczają wody i tak dalej, i tak dalej, do takich mniejszych, które zaobserwujecie i będą odczuwalne tylko i wyłącznie dla Was. Na przykład zaoszczędzenie czasu, ponieważ każdego dnia rano, wybierając w co chcecie się ubrać, nie będziecie spędzać 1000 godzin przed lustrem, przymierzając to i tamto, a będziecie w stanie bez problemu dobrać sobie outfit i po prostu wyjść w ciągu 5 minut z domu. Zaoszczędzenie dużej ilości pieniędzy, a do tego pomoże Wam zmniejszyć ilość Waszych ciuchowych śmieci, co jest bardzo dobre dla naszej Matki Ziemi, ponieważ ciuchowe śmieci są olbrzymim problemem i szacuje się, że nawet do 5% powierzchni wysypisk śmieci na ziemi jest zajmowane przez właśnie ciuchy. Co więc zrobić, żeby poznać swój styl i móc zbudować etyczną szafę, którą będziecie nosić i z której będziecie mieć radość, a nie taką, która pełna jest ciuchów jednorazowego użytku? Niestety nie ma na to złotej recepty i wymaga to trochę pracy od Was, dlatego przygotowałam kilka ćwiczeń, dzięki którym będziecie w stanie bez problemu oszacować i dowiedzieć się, co potrzebujecie mieć w swojej szafie i jaki styl ubrań Wam się podoba. Żeby wyciągnąć jak najwięcej z tych ćwiczeń, proponuję Wam, żebyście mieli pod ręką kartkę i długopis. Fajnie by było także, gdybyście mieli przy sobie smartfona, ponieważ będę Wam polecać korzystanie z różnego rodzaju aplikacji. A teraz zaczynamy od ćwiczenia numer 1.
Zastanów się, co robisz w ciągu dnia. Zaczynając od tego, że wstajesz, idziesz do szkoły albo do pracy, może idziesz na imprezę, może idziesz na wspinaczkę. Wszystkie tego typu aktywności, które wydarzają się w Waszym życiu regularnie, w każdym miesiącu, zapiszcie na tej kartce jasno i czytelnie. Ta informacja jest bardzo istotna, ponieważ kiedy wiecie, jakie aktywności macie w ciągu dnia, jesteście w stanie oszacować, jakie ubrania są Wam potrzebne. Jeśli chodzi na przykład o mnie, moje dni są całkiem nudne. Od poniedziałku do piątku wstaję rano, idę do pracy, spotykam się z koleżankami, edytuję wideo, uprawiam crossfit. W weekendy czasem jadę na jakąś wycieczkę, czasem nie. I to by było w sumie na tyle. Z listy moich aktywności wiem, że potrzebuję ubrania o formalnym charakterze, tak żebym mogła pokazać się w nich w pracy. Na ogół te ubrania są w stanie również służyć mi jako ubrania na spotkania ze znajomymi. Potrzebuję ubrania do ćwiczeń, coś do chodzenia po domu, ponieważ lubię przebierać się w ubrania tak zwane domowe, które są komfortowe, wykonane całe z bawełny, mięciutkie i w ogóle kochane. Ta lista daje mi także informację, czego nie potrzebuję w mojej szafie. Na mojej liście nie było na przykład imprez i w związku z tym nie będę potrzebowała sukienek koktajlowych, sukienek wieczorowych itd., itd. Kiedy wiecie już, jakich ubrań potrzebujecie w swojej szafie, teraz zajmiemy się ich stylem. Do oszacowania tego, co mi się podoba i zrozumienia tego, jaki mam styl, używam wszelkiego rodzaju aplikacji i social mediów. Pinterest jest chyba mój ulubiony, ponieważ jest bardzo interaktywny i w łatwy sposób mogę przypinać do różnych tablic różne obrazki, potem je z nich usuwać i tak dalej, i tak dalej. Proponuję, żebyście przeskrolowali na przykład Pinteresta w poszukiwaniu obrazków, outfitów, które Wam się podobają. Ja zawsze szukam wszystkiego na Pinterestie w języku angielskim, ponieważ wydaje mi się, że jest dużo więcej obrazów, ale jeśli nie mówicie po angielsku, nie martwcie się, polski Pinterest również jest niesłychanie bogaty. Mam tutaj dla Was taki tip. Jeśli zastanawiacie się, jakich słów konkretnie wyszukiwać na Pinterestie tak, żeby zobaczyć ubrania, które Wam się podobają, to proponuję, żebyście na swojej kartce papieru wypisali wszystkie przymiotniki, które według Was opisują Wasz styl. I tak na przykład ja, opisując swój styl, wpisałabym tam na przykład streetwear, street style, lata 90., casual, minimal, edgy. Dodatkowo fajnie jest, jeśli macie jakąś ikonę stylu, której styl Wam się podoba. Jeśli chodzi na przykład o moje inspiracje, to uwielbiam blogerkę, youtuberkę, która się nazywa Jessa Lizzy, Boże, mam ją na Instagramie i nawet nie wiem, jak się nazywa, ponieważ zawsze wyskakuje mi jako pierwsza na moim feedzie. Bardzo lubię Jessica Mercedes, Alysę Lau. Jeszcze bardzo lubię takie dwie rosyjskie bliźniaczki, które się nazywają Golomazina chyba? Marina i Irina.
Golomazina. Zalinkuję Wam ich profile w opisie tego wideo. Dlaczego uważam, że fajnie jest inspirować się innymi ludźmi? Po pierwsze dlatego, że jesteś w stanie znaleźć osobę, która ubiera się w taki sposób, jak Tobie się podoba i jesteś w stanie odwoływać się do tego, co ta osoba nosi. Ja bardzo lubię blogerki, które noszą te same ubrania wielokrotnie. Lubię, żeby pokazywały mi stylizacje, w których te same ubrania będą wyglądały zupełnie inaczej. I dlatego na przykład lubię właśnie Jessę. Jessa zawsze nosi jeansy i zawsze nosi jakiś tank top albo t-shirt, ale za każdym razem wygląda super. Zawsze kiedy nie wiem, w co się ubrać, idę na jej profil, zaglądam, patrzę, jakie ona miała ostatnie outfity i najprawdopodobniej to będzie mniej więcej styl, w jakim ubiorę się tego dnia, kiedy czuję się zupełnie wypalona. Teraz, kiedy już wiemy, jaki styl i czyj styl nam się podoba i jakie obrazki wyszukiwać, powróćmy do Pinteresta. Uważam, że przydatne jest mieć na Pinterestie co najmniej dwie tablice, jedną na zimę, drugą na lato, ponieważ wtedy bez problemu możecie sobie przypiąć ubrania, które Wam się podobają w stylu zimowym, czyli wszystkie kurtki, płaszcze, buty zimowe itd. I taką, na której będziecie mieć poprzypinane letnie sukienki. Kiedy mam już gotowe moje tablice, wejdę na nie z powrotem i sprawdzę, jaki jest mniej więcej styl wszystkich tych obrazów, które tam mam. Będę z nią pracować tak długo, dopóki nie będzie mieć ona w miarę jednostajnego stylu i jest to dla mnie niesamowicie ważne, ponieważ ta tablica jest dla mnie informacją, co dokładnie chcę nosić, jak to chcę nosić i co ewentualnie powinnam kupić do swojej szafy. I zdaję sobie sprawę z tego, że może to być całkiem dużo pracy, żeby zbudować taką tablicę, która ma w miarę jednostajny styl i zawiera tylko i wyłącznie te zdjęcia, które przedstawiają ubrania, które możecie nosić i które będą Wam się podobać. Ale naprawdę gwarantuję Wam, że warto. Jeśli chcecie zajrzeć na moje tablice, są one w moim stylu, więc nie wiem, czy będą Wam się podobać, ale zalinkuję Wam je również na dole tego wideo, tak żebyście mogli zobaczyć mniej więcej, co tam jest i w jaki sposób je buduję. Mam dla Was jeszcze jedną taką wskazówkę, która również według mnie jest bardzo pomocna, żeby oszacować, jaki mniej więcej jest Wasz styl, a dokładniej radziłabym Wam przejrzeć Wasze zdjęcia sprzed 3 czy może 5 lat. Wiem, że ten styl może się zupełnie różnić i mimo tych wszystkich różnic jest tam bardzo dużo elementów wspólnych. Wszystkie te elementy wspólne u mnie to będzie na przykład płaskie obuwie, noszenie dużej ilości vansów, duże takie kolczyki koła, zawsze uwielbiałam nosić i zawsze chyba będę nosić. No dobrze, wiemy, czego potrzebujecie i co Wam się podoba, ale zanim pójdziecie na jakiekolwiek zakupy, bardzo, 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 bardzo mocno chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście bardzo dobrze poznali zawartość Waszej szafy. Jest to niesamowicie ważne, ponieważ nie ma sensu kupować czegoś, co już macie, a do tego wszystko to, co będziecie chcieli ewentualnie kupować, musi pasować do tego, co już znajduje się w Waszej szafie. Ja bardzo lubię czyścić moją szafę i przeglądać wszystkie ubrania, które w niej są.
Tak mniej więcej raz na pół roku, żeby wiedzieć, co się tam znajduje, ale oczywiście nie musicie tego robić tak często, albo możecie to robić częściej, jeśli potrzebujecie. Jeśli po czyszczeniu szafy okaże się, że musicie coś kupić, to chciałabym zachęcić Was do kupowania rzeczy, z których będziecie mieć jak najwięcej użytku i zwracania uwagi na coś, co nazywam kosztem za użycie. Koszt za użycie to taka wartość, którą osiągamy, jeśli podzielimy cenę jakiegoś ubrania przez ilość razy, kiedy go nosimy. I tak wolę inwestować dużą ilość pieniędzy w ubrania typu płaszcz czy kozaki, ponieważ mam z nich bardzo dużo użycia i noszę je praktycznie codziennie, a nie w sukienkę na wesele mojej koleżanki, którą założę raz i koszt za jej użycie jest tak naprawdę jej kosztem całym. Myśląc o tym koszcie za użycie, ja osobiście nie inwestuję za dużo pieniędzy w torebki, ponieważ na ogół chodzę z jedną i tą samą torebką i kupowanie zbyt dużej ilości bardzo drogich torebek może i jest inwestycją pieniędzy, jeśli jesteście Kylie Jenner i możecie kupić bardzo dużą ilość Hermes Birkin, ale w moim przypadku jest to po prostu wydawanie pieniędzy na rzeczy, których nie potrzebuję. No i na koniec, jeśli będziecie inwestować w cokolwiek, chciałabym Was bardzo gorąco zachęcić do tego, żebyście unikali fast fashion, ponieważ fast fashion charakteryzuje się bardzo słabą jakością ubrań. Produkują oni ubrania, które bardzo szybko wychodzą z mody. No i do tego fast fashion wspiera dziecięce niewolnictwo, nie płaci swoim pracownikom, zanieczyszcza środowisko, jest w ogóle zupełnie ble i zupełnie, zupełnie po prostu ja tego nie chcę wspierać. Ja sama nie kupiłam nic w żadnym sklepie fast fashion już od 10, 9 miesięcy i nie mogę się doczekać, kiedy już będę mogła powiedzieć, że od roku nie kupiłam nic w żadnym sklepie fast fashion. I do tego również Was zachęcam, ponieważ nie ma co wspierać ludzi, którzy nie dbają o nas, nie dbają o naszą Matkę Ziemię i nie dbają o innych ludzi i nie dbają generalnie o nic oprócz swojego własnego portfela. Na koniec chciałabym się jeszcze tylko podzielić z Wami wskazówkami, na co zwracać uwagę, kupując konkretne części odzieży. Zaczynajmy. Ponadczasowe dżinsy według mnie nie będą miały przetarć, będą mniej więcej z raczej wyższym stanem niż niższym, będą w kolorze, który będzie pasował na lato i na zimę, czyli nie będą za jasne ani nie będą za ciemne, będą miały odpowiednią długość, czyli będą się kończyć dokładnie w takim miejscu, żeby moja noga w nich dobrze wyglądała i nie będą miały w sobie lajkry, ponieważ lajkra w dżinsach sprawia, że wypychają się pupa i kolana i trzeba te spodnie bardzo często prać, przez co po prostu niszczą się one dużo szybciej. Jeśli chodzi o marynarki, lubię, żeby miały one styl tak zwany long line, ponieważ wtedy według mnie po prostu osobiście wydaje mi się, że się lepiej układają, a także, że mają dużo bardziej ponadczasowy styl, ponieważ te marynarki, które są w stylu long line z lat 80., nadal dziewczyny noszą na ulicach i nadal wyglądają super modnie, tak więc wydaje mi się, że coś w tym jest. Unikałabym wszelkiego rodzaju haftów albo jakichś bardzo intensywnych wzorów. To modne jest dzisiaj, ale modne za tydzień może już nie być i wtedy za ten tydzień będę czuła, że nie chcę wychodzić w tej marynarce, ponieważ będę czuła, że nie jest już ona wystarczająco ładna, a po co inwestować w coś, co za tydzień może już nie być ładne w naszym mniemaniu.
Kupując skórzaną kurtkę, również zwrócę uwagę na to, żeby była ona trochę oversize'owa, tak żebym mogła założyć pod nią sweter. Będę sięgać po najbardziej klasyczne fasony skórzanych kurtek, tak żeby nie miała ona zbyt dużo gadżetów i żeby wyglądała ona mniej więcej podobnie do tych kurtek skórzanych, które były modne w latach 80., 70., 90. i tych, które są modne teraz. Osobiście nie polecam pseudoskórki. Wydaje mi się, że najlepiej jest kupować kurtki skórzane z second hand, ponieważ po pierwsze mają one wtedy dużo fajniejszy już kształt. Ja osobiście lubię, kiedy skóra nie jest taka zupełnie nowa i jest już taka trochę podużyta. Wydaje mi się, że dodaje jej to dużo charakteru. A do tego kupując second hand oszczędzicie na nich bardzo dużo pieniędzy. Będziecie w stanie kupić dużo lepszej jakości kurtkę niż taka, którą kupilibyście w sklepie. No i do tego wydaje mi się też, że jeśli kupujemy skórę, to dobrze jest kupić second hand, tak żeby nie przyczyniać się do przemysłu produkującego skórę, a wykorzystywać już to, co tam jest i sprawić, żeby śmierć tych zwierząt, które zostały zabite na te skóry, nie poszła na marne. Przez moment poczułam się jak hinduska księżniczka. Kupując płaszcz, ważne jest dla mnie, żeby miał on w miarę prosty krój, w miarę neutralny kolor i żeby był wykonany z wełny. Wykonanie z wełny jest dla mnie niesamowicie ważne, ponieważ wełna jest ciepła, kiedy jest zimno i nie jest zbyt gorąca, kiedy jest ciepło. Kupując shorty i spódniczki, zwracam uwagę na to, abym mogła bez problemu w nich usiąść i bez problemu się w nich schylić, tak żeby nie pokazywać moich majtek za każdym razem, kiedy to robię. Lubię, żeby shorty zwłaszcza miały w sobie szlufki, tak żebym mogła włożyć do nich pasek. Chciałabym tutaj też dodać, że nie polecam inwestowania w spódniczki typu bodycon, czyli takie po prostu wciągane tuby, które zakłada się na pupę, ponieważ według mnie nie wyglądają one dobrze, zwłaszcza jeśli się najecie i trochę Wam wyjdzie do przodu brzuch. Tak więc ja osobiście nie inwestuję w takie rzeczy. Uważam, że lepiej zainwestować w coś, co zawsze będzie na mnie dobrze leżeć, a nie tylko wtedy, kiedy się zagłodzę i wychudzę i będę chodzić ze wciągniętym brzuchem. Kiedy kupuję t-shirty, to zwracam uwagę tylko na to, żeby były w kolorach, które pasują do rzeczy, które mam w szafie. T-shirty, które ja mam i które lubię nosić najbardziej, są czarne i szare, ale możliwe, że u Was w szafie jest zupełnie inna kolorystyka i dla Was lepsze będą t-shirty białe, zielone, różowe albo może czerwone. Chciałabym dodać jedną rzecz, która według mnie jest niesłychanie ważna i która sprawiła, że zupełnie zmienił się sposób, w jaki się ubieram i zupełnie po prostu zachwiało to równowagą mojego wszechświata, a mianowicie jeśli w czymś wyglądacie dobrze, to będziecie w tym wyglądać dobrze każdego dnia. I nie ma sensu na siłę każdego dnia próbować wyglądać inaczej, tylko po to, żeby, nie wiem, spełnić potrzeby publiczności, która tak naprawdę nie zwraca na to uwagi. Ja bardzo często ubieram się w dokładnie taki sam outfit i nigdy nie zdarzyło się, żeby ktokolwiek zwrócił mi na to uwagę. Może po prostu są mili i nie chcą mi robić przykrości, ale wydaje mi się, że raczej po prostu wszyscy inni mają w nosie to, w co się ubieram i o ile nie chodzę śmierdząca i bardzo brudna, to po prostu No dobrze, i to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobało Wam się to wideo. Mam nadzieję, że nie było zbyt długie i mam nadzieję, że przydadzą Wam się rady, które Wam dałam. Jeśli tak, dajcie mi łapki w górę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich wideo, to zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o fast fashion, to zajrzyjcie do opisu, ponieważ tam będą wideo, które zrobiłam ja oraz wideo Agaty. Uzbrojeni w informacje od Agaty o tym, jak kupować oraz w informacje ode mnie, co kupować tak, żeby się sobie podobać, jesteście w stanie stworzyć u siebie w domach etyczną szafę i szczęśliwie korzystać z niej wiele lat i nie wspierać fast fashion. Tak więc tak właśnie myślę. Dziękuję Wam, że wytrwaliście do końca. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
You hear it everywhere. It's all beat and all talk. It tells you a story and makes you want to dance. Steve Fox examines an overnight phenomenon, rapping to the beat.